Ronaldinho, powszechnie uważany za jednego z najbardziej utalentowanych graczy swojego pokolenia, wniósł do piłki nożnej unikalną mieszankę umiejętności, radości i kreatywności, która nie ma sobie równych nawet dziś. Jego zaraźliwy uśmiech, oszałamiające umiejętności i charyzmatyczny styl sprawiły, że stał się niekwestionowaną ikoną. Ale jak rozpoczął on swoją drogę do globalnej sławy i dlaczego jego wizerunek ucierpiał w ostatnich latach? Witamy ponownie. Dziś zagłębiamy się w życie i karierę Ronaldinho, aby odkryć, co dokładnie uczyniło go tak wyjątkowym. Ronaldinho urodził się 21 marca 1980 roku w Porto Alegre w Brazylii. W jego rodzinie piłka nożna była czymś więcej niż tylko grą. Była częścią ich tożsamości. Jego ojciec, João, był piłkarzem, ale to nie wystarczało, więc dorabiał jako stoczniowiec. Chociaż ojciec Ronaldinho nigdy nie dotarł do elity futbolu, jego pasja do gry była jasna i upewnił się, że przekaże ją swoim dzieciom. Starszy brat Ronaldinho, Roberto, również był utalentowanym graczem i podpisał nawet kontrakt z Grêmio, gdzie zaczął wyrabiać sobie całkiem niezłą markę. Dorastając, Ronaldinho chciał oczywiście pójść w ślady swojego brata. Ich droga nie była jednak łatwa. Kiedy Ronaldinho miał zaledwie 8 lat, jego ojciec tragicznie zmarł na atak serca podczas pływania. Ta strata bardzo mocno dotknęła całą rodzinę. Na szczęście wczesne sukcesy Roberto w piłce nożnej pozwoliły rodzinie poprawić sytuację życiową, jak i finansową, co dało młodemu Ronaldinho stabilność i swobodę, aby w pełni poświęcić się piłce nożnej. Pełne imię Ronaldinho to Ronaldo de Assis Moreira, ale przydomek Ronaldinho, co oznacza mały Ronaldo, zyskał w wieku zaledwie 8 lat. Przezwisko to wzięło się stąd, że był zazwyczaj mniejszy od swoich rówieśników w klubie młodzieżowym, a przydomek ten towarzyszył mu przez całą karierę, nawet w reprezentacji narodowej. Surowy talent Ronaldinho zaczął błyszczeć bardzo wcześnie, ale nie doskonalił on swoich umiejętności w tradycyjnych akademiach. Dorastając w Porto Alegre, spędzał godziny grając w piłkę uliczną i plażową. Ale co najważniejsze, grał bardzo dużo w futsal, który zawsze był kluczową częścią brazylijskiej kultury piłkarskiej. Futsal zmusił Ronaldinho do rozwinięcia szybkiego refleksu, precyzyjnej kontroli piłki i sprytnych technik dryblingu, umiejętności oczywiście, które później stały się niezbędne do jego stylu gry. Jako nastolatek Ronaldinho zaczął zwracać na siebie uwagę unikalnym stylem gry. Jego przełomowy moment w karierze młodzieżowej nastąpił, gdy strzelił wszystkie 23 gole w zwycięstwie 23-0 nad lokalną drużyną. Chociaż trudno to sobie wyobrazić, scena ta przypominała podobno oglądanie kogoś grającego w FIFA na początkującym, ponieważ Ronaldinho bez wysiłku niszczył całą drużynę. W 1998 roku, w wieku 18 lat, Ronaldinho podpisał swój pierwszy profesjonalny kontrakt z Grêmio.
W tym samym roku zadebiutował już w seniorskiej drużynie, szybko stając się wyróżniającym talentem. W 48 meczach strzelił 23 gole, pokazując połączenie dryblingu, strzelania bramek i umiejętności rozgrywającego, które przyciągały skautów z Europy. Rok później, bo w 1999, Ronaldinho otrzymał swoje pierwsze powołanie do reprezentacji Brazylii na rozgrywki Copa America, które Brazylia wygrała. Wkrótce potem wziął on udział w Pucharze Konfederacji, gdzie strzelał gole w każdym meczu z wyjątkiem finału, w tym hat-tricka przeciwko Arabii Saudyjskiej. W wieku zaledwie 19 lat zdobył nagrody przyznawane najlepszemu strzelcowi i najlepszemu zawodnikowi tego turnieju. W 2001 roku to Arsenal jako pierwszy próbował podpisać kontrakt z Ronaldinho, ale z powodu problemów z wizą, gdyż nie miał on paszportu europejskiego, ruch nigdy się nie zmaterializował. W tamtym czasie obowiązywały bardzo surowe zasady dotyczące graczy spoza Europy, a Ronaldinho nie spełniał wymaganej liczby międzynarodowych występów. Fani Arsenalu wciąż mogą się więc zastanawiać, jak zmieniłaby się historia, gdyby Ronaldinho grał u boku Thierry'ego Henry'ego i Dennisa Bergkampa. Zamiast tego Paris Saint-Germain pozyskało Ronaldinho za skromne 5 milionów euro. Kwota, która wydaje się wręcz niewiarygodna jak na dzisiejsze standardy. Początki Ronaldinho w Paryżu nie były łatwe. Ówczesny trener PSG, Luis Fernandez, często sadzał go na ławce rezerwowych, powołując się na jego nocne nawyki i brak punktualności. Jednak po przerwie zimowej Ronaldinho zaczął pokazywać swój prawdziwy blask. W swoim debiutanckim sezonie strzelił 13 bramek i asystował przy kilku kluczowych zagraniach, czyniąc go jednym z ulubieńców pośród fanów paryskiego zespołu. Jego występy w Paryżu, szczególnie w drugiej połowie sezonu, były wyraźnym sygnałem, że jest on gotowy na najwyższy poziom. W swoim drugim sezonie w PSG Ronaldinho poprowadził klub do finału Coupe de France, ale drużynie się nie powiodło. Mimo że PSG zajęło 11. miejsce w lidze, reputacja Ronaldinho rosła. Mistrzostwa Świata w 2002 roku, których gospodarzami była Korea Południowa i Japonia, ugruntowały międzynarodową reputację Ronaldinho. Grał u boku Ronaldo i Rivaldo, tworząc legendarny brazylijski atak. W meczu otwarcia z Turcją Ronaldinho zaliczył bardzo solidny występ, a Brazylia wygrała 2-1, a Ronaldo i Rivaldo ustawili wynik meczu. W drugim spotkaniu Brazylia odniosła zwycięstwo 4-0 nad Chinami, gdzie Ronaldinho popisywał się precyzyjnymi podaniami i kontrolował tempo gry. Przeciwko Kostaryce pomógł Brazylii w zwycięstwie 5-2. Z 9 golami w fazie grupowej Brazylia zajęła pierwsze miejsce, a Ronaldinho pokazał, że jest kimś więcej niż tylko graczem drugoplanowym. Miał on wielki wpływ na grę całego zespołu. 1/8 Mistrzostw Świata to był mecz z Belgią. Kreatywność i dribbling Ronaldinho przyciągnęły obrońców, otwierając przestrzeń dla Rivaldo i Ronaldo.
Chociaż Brazylia początkowo walczyła z nieźle grającą defensywą Belgii, sprytne podania Ronaldinho i przewaga w bocznych sektorach, którą tworzył driblingiem, pomogły przełamać obronę Belgii, więc Brazylia wygrała 2-0. I w końcu legendarny mecz z Anglią. To był mecz, w którym Ronaldinho naprawdę odcisnął swoje piętno. Wynik był remisowy 1-1, gdy w 50. minucie Ronaldinho dostrzegł angielskiego bramkarza Davida Seamana poza linią bramkową. Z odległości 40 metrów wykonał bardzo odważny rzut wolny, który przyleciał nad głową Seamana i wpadł idealnie do bramki. Świat patrzył z podziwem i niedowierzaniem, jak Ronaldinho świętuje gola, który zostanie zapamiętany na zawsze. Niestety kilka minut później został wyrzucony z boiska po kontrowersyjnym faulu, przez co Brazylia musiała kończyć mecz w dziesiątkę. Ale jego magia zrobiła już różnicę, wysyłając Brazylię do półfinału ze zwycięstwem 2-1. Brazylia ponownie zmierzyła się z Turcją, tym razem w półfinale. Bez Ronaldinho w składzie Ronaldo strzelił jednego gola w meczu, zapewniając Brazylii miejsce w finale. Po powrocie Ronaldinho z zawieszenia w wielkim finale przeciwko Niemcom Ronaldinho, Rivaldo i Ronaldo rozegrali fantastyczny mecz, w którym Ronaldo dwukrotnie strzelił bramkę, zapewniając zwycięstwo 2-0 i piąty Puchar Świata Brazylii. Rola Ronaldinho w tym całym turnieju była jasna. Był kreatywną iskrą, nieprzewidywalnym geniuszem, który sprawił, że ofensywa Brazylii była naprawdę nie do powstrzymania. I w końcu, rok 2003. Najlepsze europejskie kluby starały się o podpisanie Ronaldinho. Zawodnik stanął przed kluczową decyzją dotyczącej swojej kariery. Początkowo to Real Madryt wydało się oczywistym wyborem. Klub był w erze Galacticos, a gwiazdy takie jak Zinedine Zidane, Luis Figo i Ronaldo Nazario tworzyły elitarny skład. Florentino Perez nigdy nie osiadał na laurach. Kiedy sprowadził Davida Beckhama, wartość finansowa klubu z Madrytu skoczyła o kilkadziesiąt milionów euro. To wszystko jednak nie zaspokoiło ambicji prezesa Realu, który już planował kolejne transfery. Na Santiago Bernabeu miał zawitać Ronaldinho. Grając dla PSG i w reprezentacji Brazylii zasłużył on na transfer do bardziej prestiżowej ligi, a wielu kibiców wyobrażało go sobie w białej koszulce Realu Madryt. Natomiast prezes Realu Madryt Florentino Perez miał też wtedy obsesję na innym punkcie – marketingu i sponsorów. Wielu hiszpańskich dziennikarzy często wspomina, co Florentino Perez raz powiedział na temat Ronaldinho. Jeśli mam wybierać między Beckhamem a Ronaldinho, po stokroć wybieram Anglika. Cała Azja zakocha się z nas z jego powodu. Brazylijczyk jest tak brzydki, że pogrążyłby naszą markę. Pomimo uroku Madrytu Ronaldinho miał zastrzeżenia. Chciał czegoś więcej niż tylko transferu do wielkiego klubu. Pragnął miejsca, w którym mógł być sobą, gdzie mógłby swobodnie wyrażać swoją kreatywność bez sztywnych oczekiwań, które mogłyby stłumić jego unikalny styl. I wtedy do stołu usiadła Barcelona, która nie była potęgą, ale miała ekscytującą wizję pod wodzą nowego prezydenta Joana Laporty, który był zdeterminowany, aby przywrócić dziedzictwo klubu. Laporta dał Ronaldinho jasno do zrozumienia, że będzie on centralnym punktem drużyny, centralną postacią w przekształceniu tożsamości Barcelony na arenie międzynarodowej.
Ronaldinho był poruszony pasją Laporty i obietnicą zbudowania czegoś nowego. Ta wizja i wolność w połączeniu z pokaźną ofertą przekonały Ronaldinho. 19 lipca 2003 roku dołączył on do Barcelony za 30 milionów euro, rozpoczynając jedną z najbardziej transformacyjnych epok we współczesnym futbolu. Sezon 2004-2005 był pierwszym wielkim sukcesem Ronaldinho w klubowej piłce nożnej. Prowadząc Barcelonę do tytułu La Liga, strzelił 13 goli i zaliczył 16 asyst. Jego zgranie z kolegami z drużyny, zwłaszcza z młodym Lionelem Messi, było widoczne. Dla wielu fanów Ronaldinho reprezentował radość i ducha piłki nożnej, często uśmiechając się i bawiąc publiczność. Sezon 2005-2006 był szczytem kariery Ronaldinho. Poprowadził Barcelonę do zdobycia podwójnej korony, wygrywając Ligę Mistrzów i La Liga, zdobywając 26 bramek i dostarczając 25 asyst. Osiągnął on fenomenalną średnią prawie jednej bramki lub asysty na mecz. W tym sezonie zdobył on też upragnioną nagrodę Złotej Piłki. Ale jeden mecz na zawsze pozostanie w pamięci fanów na całym świecie. 19 listopada, rok 2005. El Clasico. Tej nocy Ronaldinho był nietykalny. Przedzierał się przez madrycką obronę, pozostawiając graczy bezradnych, gdy tańczył wokół nich. Jego drugi gol. Slalomowy bieg obok wielu obrońców przed wpakowaniem piłki do bramki Ikera Casillasa wywołał aplauz madryckich fanów. Dla gracza Barcelony zdobycie owacji na stojąco na Bernabeu było prawie niespotykane. Szacunek, który otrzymali tylko Andres Iniesta, Diego Maradona i właśnie wtedy Ronaldinho. Ta owacja symbolizowała jego wpływ na światowy futbol. Nawet rywale nie mogli przestać podziwiać jego błyskotliwości. Ale niestety problemy z kondycją i kontuzje zmusiły prezesa Barcelony Joana Laporty do pozbycia się Ronaldinho, a młody Lionel Messi był gotowy do przyjęcia roli lidera drużyny. Dlatego też Ronaldinho przeniósł się do AC Milanu w 2008 roku. Jednak gdy jego piłkarskie umiejętności osiągały szczyt, druga strona medalu zaczęła się ujawniać. Zamiłowanie Ronaldinho do nocnego życia i imprezowania, od dawna znane jako część jego osobowości, zaczęło odbijać się na jego dyscyplinie i oczywiście sprawności fizycznej. Do czasu, gdy opuścił Barcelonę w 2008 roku, szepty o malejącym profesjonalizmie stawały się coraz głośniejsze. Jego kolejne występy w AC Milan, Flamengo i Atletico Mineiro pokazywały przebłyski błyskotliwości, ale brakowało mu stabilności, która definiowała go przez jego najlepsze lata. Urok luksusowego stylu życia stał się czymś więcej niż tylko chwilową przyjemnością. Hazard, nadmierne wydatki i złe zarządzanie finansami zaczęły pogarszać jakość jego życia. Zanim Ronaldinho przeszedł na emeryturę w 2015 roku, miał już do czynienia ze sporami prawnymi, w szczególności z pozwem o 14 milionów euro przeciwko Flamengo za niewypłacone wynagrodzenie. Jego niegdyś gwiezdna kariera została przyćmiona przez rosnące poczucie chaosu. Jego zamiłowanie do ekstrawaganckich zakupów i zaniedbywanie zobowiązań finansowych doprowadziło do narastających długów. W 2019 roku brazylijskie władze skonfiskowały jego brazylijskie i hiszpańskie paszporty po sporze dotyczącym niezapłaconych kar środowiskowych związanych z nielegalną budową w chronionym terenie.
Dziesiątki jego nieruchomości zostało skonfiskowanych, a on sam stanął w obliczu poważnej krytyki ze strony opinii publicznej. Co więcej, według brazylijskich dziennikarzy w pewnym momencie Ronaldinho miał podobno mniej niż 10 funtów na swoim koncie bankowym, co jest dalekie od bogactwa, które zgromadził podczas swojej kariery piłkarskiej. Najbardziej dramatyczny rozdział upadku Ronaldinho nastąpił w marcu 2020 roku. On i jego brat Robert Assis zostali aresztowani w Paragwaju za próbę wjazdu do kraju przy użyciu sfałszowanych paszportów paragwajskich. Powody użycia fałszywych dokumentów pozostają niejasne. Niektóre raporty sugerują, że zostały one dostarczone w ramach umowy sponsorskiej, podczas gdy inne wskazują na głębsze kwestie związane z niepewną sytuacją prawną Ronaldinho w tamtym czasie. Jego aresztowanie wywołało falę szoku na całym świecie. Jak człowiek tak sławny jak Ronaldinho mógł dopuścić się takich czynów? Władze Paragwaju zamknęły parę w więzieniu Agrupación Especializada, w którym przetrzymywani są najgroźniejsi przestępcy w kraju. Ronaldinho i jego bratu groziło aż do 5 lat więzienia, ale ostatecznie zawarli ugodę po 5 miesiącach spędzonych w areszcie, płacąc łącznie 200 tysięcy dolarów grzywny. Pomimo ponurych okoliczności, urok Ronaldinho świecił nawet w więzieniu. Filmy przedstawiające go grającego w futsal z innymi więźniami stały się popularne, pokazując tę samą błyskotliwość, która kiedyś zachwycała miliony na światowej scenie. Jego udział w turnieju więziennym stał się legendarny. Zwycięstwo jego drużyny przyniosło im pieczoną świnię na obiad, dodając nieco dziwnego akcentu do i tak już kuriozalnej sytuacji. Po wypuszczeniu z aresztu domowego, a następnie odzyskaniu wolności, Ronaldinho próbował odbudować swoje życie. Jego historia pozostaje jednak przerażającą opowieścią. Podkreśla niebezpieczeństwa związane z niekontrolowaną sławą i fortuną oraz pułapki związane ze złym planowaniem finansowym. Ronaldinho Gaucho był niegdyś synonimem piłkarskiego arcydzieła, magikiem piłki olśniewającym fanów na całym świecie swoimi fascynującymi umiejętnościami, zaraźliwym uśmiechem i niezwykłą charyzmą. Zwycięzca Mistrzostw Świata, Ligi Mistrzów i zdobywca Złotej Piłki. Jego historię czyta się jak piłkarską bajkę, ale za uśmiechem kryły się osobiste zmagania, które doprowadziły do upadku chwały niemal tak dramatycznego, jak jego błyskawiczne wspięcie do elity futbolu. I to by było na tyle. Dziękuję, że zostałeś do końca. Jeżeli filmik Ci się spodobał, nie zapomnij o zostawieniu łapki w górę. Z góry bardzo dziękuję. Do następnego. Cześć!